Witam znowu na pustyni. I dzisiaj mi się przypomniało, że pójdę jeszcze oczyścić Vengard. I właśnie nie wiem, czy iść teraz, czy później. Hmm. Coś mi mówi, że chyba lepiej iść teraz. Sobie to nie wiem. Pójdę chyba z dwoma broniami później. Dobra, idziemy na pustynię. Już za długo czekałem na tą, na tą chwilę, więc rozmawiamy z pierwszym napotkanym człowiekiem, Abbas.
Pozdrowienia, wędrowcze. Witaj na Warancie, wielkiej pustyni. Musisz być spragniony. Proszę, napij się zimnej wody.
Woda, dawaj wódę mi tutaj.
Pokaż mi swoje towary.
No dawaj to, co to jest? O, no właśnie. O tym myślimy, nie? <laughs> To se weź, to jest pierdol, miecz paladyna. Dobra. Haha, upodobnijmy się do innych. Mam miecz asasyna. Zarżnę cię.
Opowiedz mi o pustyni.
Pustynia to niebezpieczne miejsce. Bez wody nie zajdziesz tu daleko. Wokół ścieżek krążą koczownicy i dzikie bestie. Trudno powiedzieć, co gorsze. Więc zanim udasz się na to pustkowie, lepiej załatw sobie porządną broń. Oczywiście musisz też pamiętać o odpowiednim zapasie wody. My, asasyni, mieszkamy w miastach. Tam znajdziesz schronienie.
Skąd mogę wziąć broń?
Podążaj tą ścieżką. Zaprowadzi cię prosto do Bragi. To niewielka wioska, ale nie sposób jej przeoczyć. Tam znajdziesz wszystko, czego ci potrzeba. Oczywiście ich woda nie jest tak świeża jak moja.
Oczywiście.
No, jakbym miał teraz shadera na trzy zero, to by was bardzo w, o-, w oczy raziły te pasy, które miałem, więc dlatego jest na dwa zero. Tak, co ja tutaj chciałem zobaczyć? A. Co? Trzy wody? A zawsze tyle kupowałem. A, pewnie dlatego, że mikstury robiłem. No tak. No, dobra, cztery F P S-y, nie? Spoko. No, jest muzyka z pustyni. I tak, w Bradze jest ważny quest dla asasyna, bo daje dwadzieścia albo piętnaście reputacji, więc ważny. Zleceniodawcą jest Nafalem, rozmawiamy z nim.
Nie jesteś stąd. Powiedz, przybywasz, aby poznać tajemnicę Beliara?
To!
Jakie tajemnice?
My, czarni magowie, korzystamy z niezwykle potężnych zaklęć magicznych. Posługujemy się darem prastarej, boskiej magii.
A, zaklęcia magiczne.
W Isztar od wielu lat naucza się też sztuki walki bronią dwuręczną. Tylko jednak ktoś szukający dobrych transakcji jest wart tego, aby poznać nasze tajemnice. Chcę ci zaproponować taką transakcję. Co ty na to?
Dobra, dawaj.
Co tam?
Oferuję ci możliwość zawarcia korzystnej transakcji, a ty pytasz, co to? Chcę usłyszeć, że w to wchodzisz.
Jasne, wchodzę w to.
Słuchaj więc. Ci ludzie są winni daninę Zubenowi. Nie chodzi o to, że nie chcą jej zapłacić. Jakimś cudem dali ją sobie odebrać.
Co się stało?
Tufail, ten syn głupca, dał się okraść koczownikom. Czas jednak najwyższy zapłacić Zubenowi jego daninę. Czas, aby kupcy zapłacili.
Dlatego powinni wszyscy zapłacić raz jeszcze.
Ty zajmiesz się tą sprawą.
Rozumiem. Kogo masz na liście?
Trzech kupców z Bragi. Każdy z nich jest winien Zubenowi pięćset złotych monet. Jest jeszcze Abbas, sprzedawca wody. Oczekuję od niego pucharu. Pomów z nim, wie dokładnie, czego chce. I Tufail. Co my zrobimy z Tufailem, hmm? To jego wina, że skradziono daninę. Wygnałem go wprawdzie z miasta, ale wciąż się kręci w tej okolicy. Jeśli będzie w stanie zapłacić, w co trudno mi uwierzyć, to może żyć dalej. Jeśli nie, to szybko się z nim rozpraw. Będzie to nauczka dla innych.
Dobra, spoko. Y, Trzeba dostarczyć daninę Zjebenowi, jak to mówił pewien zagrajmer. Ale kogo my tu spotkamy? Tak. Diego, witaj.
Hej, Diego, co tam?
Zrobiłem małe rozpoznanie terenu. Wygląda na to, że Zuben wciąż jest niekwestionowanym władcą pustyni.
Zjeben.
Zuben, może powinienem złożyć mu wizytę.
Hmm, to nie będzie łatwe. Zuben zaszył się w swoim pałacu w Isztar. Nie wpuszczą cię tam, póki nie będą pewni, że jesteś przyjacielem asasynów.
Więc co mam zrobić?
Musisz trochę popracować dla asasynów. Wygląda na to, że będziesz miał pełne ręce roboty. Musisz się zaprzyjaźnić z czarnymi magami. To najbardziej wpływowa grupa.
Co robisz w Bradze?
Wybierałem się na polowanie. Luka mówi, że są tu mroczne zębacze. Ich skóra świetnie się nadaje na pancerze. Jeśli chcesz, możemy iść razem.
No pewnie, przyda mi się skóra mrocznego zębacza, zobaczy, zobaczycie do czego.
Chodźmy na polowanie.
Więc w drogę!
No, spoko. Więc ruszamy.
No. W, do Vengardu pójdę później. Jak jeszcze przypakuję sobie trochę życia po tej pustyni i w ogóle będzie dobrze. Wytestujemy miecz, miecz asasyna. Czy to gówno się w ogóle do czegoś nadaje? Tak, nagrywam to na bieżąco, jakby ktoś coś chciał.
Dobra robota.
No, Diego jak zwykle z łukiem, nie?
Nienawidzę tych bestii.
No, jestem tego samego zdania. Dobrze, te zębacze są gdzieś tam. Ho! trzydzieści F P S-ów, jak ja się cieszę, że tyle jest. Żadnych lagów. No. Jak ja pomyślę...
Już wyczuwam te zębacze.
Jak ja pomyślę o moim starym komputerze. Oj ludzie. Tam to nawet nie było dziesięciu F P S-ów. <laughs> Dobra. Puf. A! Dobra. Zabić te gówno. Jak najszybciej.
Dobra robota.
No.
Nienawidzę tych bestii.
Gdzie? Rozpłynął się ty.
To niebezpieczne miejsce. Nie będę zaskoczony, jeśli natkniemy się na koczowników.
Co zamierzasz dalej robić?
Prawdę mówiąc, nie mam żadnych wielkich planów. Pomyślałem sobie, że mogę trochę zapolować, napełnić kieszenie złotem.
Hehe.
To ty wiesz, co należy robić. Jeśli mnie potrzebujesz, jestem do usług.
No na pewno. O! A czekajcie, chwila, chwila. Mam pięć dyszek? Nie mam. Cztery punkty. Jeden, dwa, trzy, cztery. No i walkę dwiema broniami może, mogę się już nauczyć. Dobra, mam nadzieję, że te pięć skór wystarczy. Zobaczycie do, do czego. No, wracamy do Pragi. Zobaczycie jeszcze, kogo w Pradze spotkamy. Bo to nie na Diego się kończy.
Tutaj chyba jacyś byli bandyci czy asasyni. No, gówno tu widzę. Yy, o Jezu. Kolejne pseudowilki, kurde. A, to bandyci chyba byli tam. Czy tam asasyni. Dobra, mamy ich gdzieś na razie. Ta, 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 Luka.
Hej, witaj w Bradze. Jestem Luka.
Masz coś na sprzedaż?
Bardzo mi przykro, ale nie mam żadnych pancerzy. Wszyscy myśliwi, którzy dla mnie pracowali, zostali zabici. Wpadli w zasadzkę koczowników. Może spróbuj w następnym mieście.
Przybyłem po twoją daninę.
Więc chyba fatygowałeś się na próżno. Nie mam nawet monety.
To nie mój problem.
Zaraz, mam dla ciebie propozycję.
Słucham.
Przynieś mi skórę mrocznego zębacza, a zrobię dla ciebie pancerz.
Pewnie w zamian chcesz, żebym zapłacił za ciebie daninę.
Nie jestem winien Zubenowi aż tak wiele, tylko pięćset złotych monet. Moje pancerze są warte znacznie więcej.
No właśnie, nie, on nie chce skóry jednej, bo kiedyś miałem jedną i nie, nie chciał, więc trzeba więcej.
Chyba nie mam wyboru. Dobrze, zgadzam się.
Dziękuję, synu rozsądku. To dobry interes.
Oto skóra.
W obozie znalazłem jeszcze więcej pancerzy. Możesz je wziąć. Niechaj dobrze ci służą.
No. Przebierzemy się jak asasyn, nie? Ta, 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 ta. piętnaście, dwadzieścia, nie? <laughs> Dobra. Tu jest następny typek.
Witaj, wędrowcze. Mam nadzieję, że udzieli nam się trochę twojego szczęścia. Jestem Jose, sprzedawca niewolników. Jeśli szukasz pracy, to znalazłbym coś dla ciebie.
Ale masz ryj, chłopie.
Co masz mi do zaoferowania?
Koczownicy ciągle nas atakują. Mamy problem z kilkoma plemionami. Hojnie cię wynagrodzę za każdego zgładzonego przywódcę.
Plemnikami. <clears throat> Tak.
Kim są ci przywódcy plemienni?
Na czele koczowników stoją Malir i Taklar. Napadają na wędrowców w ruinach. To oni zaatakowali Tufaila i ukradli naszą daninę. Od dłuższego czasu nie widzieliśmy plemienia Asaru. Tak to już jest z tymi koczownikami. Nigdy nie wiesz, gdzie się ukryją.
Ja pierdzielę.
Przybyłem po twoją daninę.
Oczywiście, że zapłacę.
Musisz pracować z tym, co masz.
Przekaż Napalemowi moje pozdrowienia.
Tak, ja chyba będę grał po stronie koczowników, więc wiecie. Yy, nie będę ich zabijał, nie?
Beliar chyba mnie sprawdza.
Bu!
Witaj, podróżniku, witaj.
Każdy musi zapłacić.
Wiem, po co tu przybyłeś i muszę powiedzieć, że trafiłeś w odpowiednie miejsce.
Musisz pracować z tym, co masz.
O, doprawdy?
Chcesz kupić doskonałą broń.
Coś ci powiem.
A jeśli nie, mam też inne towary.
Uważaj na siebie.
Rozejrzyj się.
Dawaj kasę albo wpierdol.
Pokaż mi swoje towary.
Nadszedł czas działania.
Je tam, same gówno.
Zawsze ta sama śpiewka.
O, jakaś zużyta. To też mogę ci sprzedać. No co ty, żartowałem?
Musisz pracować z tym, co masz.
No, to, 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 to. Dobra, dawaj kasę.
Niestety.